Dzisiaj odkryjemy wszystkie szczegóły, które przegapiłeś w serialu Bluey. Numer 1. W odcinku o nazwie Bingo, który jest cały poświęcony tej postaci, w pewnym momencie jak Bingo siedzi w szafie, po prawo możemy zobaczyć pewien rysunek, który przedstawia Bluey i Johna Luke'a, co pokazuje, że Bluey dalej o nim myśli.
Bardzo
Numer 2. Waluta w Bluey wygląda bardzo podobnie do prawdziwych australijskich pieniędzy, z wyjątkiem oczywiście tego, że wszyscy ludzie na banknotach są przedstawieni jako psy. Banknot o nominale 5 dolarów pokazany w odcinku Market stawia królową Elżbietę jako korgi. Wybór ten jest prawdopodobnie odniesieniem do prawdziwych korgi, które były ulubionymi psami zmarłej królowej.
Lu.
Numer 3. W odcinku Pan Małpa możemy zobaczyć, że Bluey i Bingo mają absurdalną liczbę pluszowych zabawek. Wygląda na to, że jedna z nich została im podarowana przez fana gry Undertale, ponieważ jest to wyraźnie wypchana psia wersja szkieletu Sansa.
Wszędzie zabawek. Au! Niech to jesz!
Ja się nudzę.
Jak można się nudzić, mając taką ilość zabawek?
Numer 4. Tablica rejestracyjna na samochodzie rodziny ma bardzo istotne znaczenie. Numery odnoszą się do cyfrowego kodu hexa dla dokładnego odcienia niebieskiego. Hashtag 419FF używanego przez animatorów do koloru Bluey i Bandita. Jeśli chodzi o część HLR, to po prostu nazwa Heeler, oryginalna wersja nazwiska rodziny.
Jestem!
Mawka?
Jestem!
Numer 5. Zanim Corneliusz spotyka się z matką Terriera, chodzi na randki z kilkoma innymi kobietami. Na początku odcinka Cafe, poświęconego przygodom Bluey z nowym przyjacielem na placu zabaw, widzimy go na jednej z takich randek. Działa to dobrze, ponieważ pasuje to do tematu odcinka, który mówi o tym, o ile trudniejsze może być dla dorosłych nawiązywanie przyjaźni niż dla dzieci. Numer 6. Kiedy dziadek Bluey i Bingo odwiedza ich w odcinku Telefony, musi przyzwyczaić się do bardziej nowoczesnych aspektów gier dla dzieci, takich jak aplikacje oferujące dostawę jedzenia i usługi takie jak R&B. W jego udawanym miejscu przypominającym R&B znajduje się zdjęcie właścicieli domu. To zdjęcie przedstawia psią wersję członków The Wiggles, australijskiej dziecięcej grupy muzycznej.
Dekoruję i można dostarczać. Bip!
Numer 7. W amerykańskiej wersji Bandit ma przezwisko Telemachus. To przezwisko jest używane zarówno w odcinku Hospital, jak i Tickle Crabs. Telemachus to imię syna Odyseusza i Penelopy z Odysei Homera. To także nazwisko Rogera Telemachusa, krykiecisty z RPA. Wiemy, że Bandit uwielbia krykieta, ale musi być całkiem dobrze wykształcony, by być archeologiem, więc przezwisko mogłoby pochodzić z obu źródeł.
Tak, pani doktor.
Nie, jestem pielęgniarką.
O, wybacz, tak, siostro. Mam na imię Telemach.
Ten oto pilot służy do regulacji.
Numer 8. W odcinku Granny Mobile sąsiadka Heelerów, Doren, organizuje wyprzedaż podwórkową. Jednym z wystawionych przedmiotów jest Cujo Stephena Kinga, powieść grozy o wściekłym psie. Wścieklizna jest już znaną chorobą w świecie Bluey, a przynajmniej tak mówi Muffin, kiedy mówi, że kiedyś ją miała. Biorąc pod uwagę powagę choroby, prawie na pewno jej nie miała. Numer 9. W odcinku The Sing wiecznie optymistyczny pośrednik sprzedający dom rodzinny został wspomniany we wcześniejszym odcinku i ma przeszłość z Banditem. W odcinku Dragon Bandit mówi swojej rodzinie, że przestał rysować jako dziecko.
Mimo że to uwielbiał, ponieważ inne dzieci w jego klasie lekceważyły jego wysiłki.
Chcę ci coś pokazać.
Okej.
Proszę bardzo, oto ja. Mam tutaj 6 lat. Jestem w szkole i rysuję samochody.
Sporo tych samochodów.
Uwielbiałem je rysować.
Kto to?
Bastek Dębski. Był ze mną w klasie. Teraz chyba robi w nieruchomościach czy coś.
To nie wygląda jak samochód.
Po tej sytuacji rzuciłem rysowanie aut. A w zasadzie przestałem rysować cokolwiek.
Jak mówi Bandit, jednym z tych dzieci był Bucky Dunstan. To może wyjaśnić, dlaczego Bandit jest zawsze taki zirytowany za każdym razem, gdy musi wchodzić w interakcję z Buckym.
Siemasz, Baki.
Bungee, bungee! Dobre wieści.
Numer 10. W odcinku Road Trip z sezonu drugiego Bluey i Chili zapomnieli spakować tablety dla dziewczynek na długą podróż i muszą nauczyć się po prostu nudzić. Jedną z gier, którą wprowadza Chili, jest używanie palców przeskakiwania obiektów, które mijają ich okno.
Drzewkiem przez beczki.
Nie potrzebujesz tabletu, żeby się bawić w skakanie. Użyj swoich palców. Hop, hop.
Hopsa, hopsa.
A w odcinku The Sign wygląda na to, że Bingo nadal pamięta tą zabawę i korzysta ją podczas rodzinnej podróży. Numer 11. Gdy rodzina przygotowuje się do ślubu Chili, Stripa i Bandita, śpiewają fragment piosenki, która kończy się frazą Cat Squad, która może być znajoma fanom Bluey. Postacie w Bluey nie oglądają zbyt wiele telewizji, ale jednym z które wydają się im podobać jest Cat Squad, który wydaje się być parodią Psiego Patrolu. W całym serialu można zobaczyć naklejki Cat Squadu, magnesy, pościel, zabawki i od czasu do czasu krótkie klipy z odcinka.
Hej, Muffy.
Zgodnie z tradycją, dział muzyczny napisał całą piosenkę przewodnią dla wyimaginowanego serialu wraz z zawodzącą solówką gitarową i stylizowanym miauczeniem. Jak na rodziców przystało, wygląda na to, że ci w serialu również mają w głowie muzykę seriali swoich dzieci. Numer 12. Motyl Flappy w odcinku The Sign to silna metafora znaku, pojawiająca się w materiałach promocyjnych i w kluczowych scenach odcinka specjalnego.
Że chcesz się przeprowadzić?
Mówiłam ci, Blue, to będzie dla nas wielka przygoda.
Prawdopodobnie ma on symbolizować efekt motyla, który zakłada, że małe zmiany na początku mogą ostatecznie prowadzić do dużych zmian. Co oczywiście wpisuje się w fabułę odcinka, ale to nie pierwszy raz, kiedy widzimy Flappy'ego. Flappy po raz pierwszy pojawił się w odcinku Slide z sezonu trzeciego, w którym Lila i Bingo bawią się na zjeżdżalni wodnej na podwórku, ale starają się uratować małą gąsienicę. Pod koniec odcinka widzimy, że gąsienica zamienia się w motyla, który odwiedza parę po wykluciu, lądując na ich połączonych dłoniach. Potem Bingo mówi, że to szczęście, gdy odlatuje, zapowiadając ideę szczęścia i pecha, który pojawia się w całym odcinku The Sign. I podkreślając fakt, że łańcuch przyczynowo-skutkowy wydarzeń, które widzimy w tym odcinku, rozpoczął się na długo przedtem.
Życie kamień! Wygrałam! Parciara z ciebie! <gasps> Wow!
Farciary z nas.
Numer 13. W ciągu ostatnich kilku sezonów dowiedzieliśmy się poprzez wskazówki w tle, że rodzice Winstona są rozwiedzeni. W tle niektórych odcinków jego tata, Cornelius, został zauważony na randkach z różnymi kobietami, a w odcinku sezonu trzeciego Perfect wygląda na nieco przygnębionego w tle. Na pikniku, co sugeruje, że jego związki nie wyszły. Jednak ostatnio w odcinku TV Shop można zobaczyć go i mamę terrierów, którzy się przyjaźnią. W odcinku The Sign Winton wspomina, że jego tata jest samotny, skłania jednego z terrierów do zauważenia: nasza mama lubi twojego tatę.
Tata nie mieszka już z moją mamą i teraz jest bardzo samotny. Nasza mama go lubi.
Pod koniec odcinka Dogs with No Eyes zauważają dom na sprzedaż z basenem. Coś, o czym Winton mówił w poprzednich odcinkach, i widzimy, jak Cornelius i jego nowa miłość odjeżdżają samochodem z czwórką dzieci z tyłu. Numer 14. Pod koniec odcinka The Sign, po tym jak Bluey zaczyna pocieszać Bingo opowieścią o farmerze, ale zanim powstał odcinek Dogs with No Eyes, spoglądają przez lornetkę na punkt obserwacyjny, gdzie widzimy zielony balon dryfujący w powietrzu.
Wielki pech się okaże, odpowiedział rolnik.
Fani mogą rozpoznać ten balon z odcinka Mom School z sezonu drugiego. W nim Bluey postanowiła poddać się próbie, wychowując kilka balonów. Jedno z jej dzieci, Greenie, jest nieco bardziej wymagające niż inne, a ona musi zachować szczególną ostrożność, aby upewnić się, że nie odleci. Osiąga to, przywiązując do jego sznurka mały ciężarek, zielony magnes z napisem G, ale ostatecznie i tak odlatuje przez okno. I tak, to ten sam balon, który widzimy pod koniec odcinka.
Polecisz sobie tam, gdzie będziesz chciał.
I to tyle, dziękuję za oglądanie tego filmu, jak znacie jeszcze jakieś ciekawostki, o których nie wspomniałem w filmie, możecie pisać w komentarzach, do czego bardzo zachęcam.